Widzieliśmy, co Polonia jest bardzo wymagającym rywalem, szczególnie u siebie. Wygrali wszyscy mecze w lidze i naprawdę w takim bardzo, mogę powiedzieć, bardzo dobrym stylu, takim walczyli do końca zawsze, wygrywali końcówki, grali pewni, bardzo pewni w siebie. Taki ten mecz taki sam był, jak i inne. Trochę źle zaczęliśmy cały mecz, zrobiliśmy po prostu za dużo strat i za dużo chcieliśmy rzucać z dystansu. I potem jak to poprawili, jak my poprawiliśmy to inside, outside gra, to od razu był inny wynik i bardzo cieszę, co już drugi mecz po rząd wygrywamy zbiórki z Anwilem i z Polonią, to naprawdę jest bardzo pozytywne. I po pierwszej kwarcie mieliśmy 0 asyst i przez 30 minut 18. Zagraliśmy naprawdę bardzo dobry mecz, znów zespołowo i same statystyki też pokazują, 6 graczy, 10 i więcej punktów. To mówię za siebie. To jest zespołowy sport, koszykówka i zwycięstwo należy dla graczy.
Zacznę tradycyjnie, chciałem podziękować naszym kibicom, że w taką pogodę wybrali się w tak daleką podróż i wspaniale po raz kolejny nas dopingowali. Bardzo się z tego cieszymy i naprawdę bardzo nam to pomaga. A co do meczu, no tak jak trener powiedział, tak dosyć przeciętnie zaczęliśmy ten mecz, ale z minuty na minutę rozkręcaliśmy się i zaczęliśmy grać bardziej zespołowo, co spowodowało to, że zaczęliśmy odrabiać straty i pod koniec drugiej kwarty wyszliśmy na prowadzenie, którego już nie oddaliśmy do końca meczu.
Wszystkim gratulacje dla drużyny Czarnych Słupsk. Dobrego meczu, zwycięstwa. Nam może nie tyle, że się nie układał mecz, natomiast troszkę kontuzje pokrzyżowały nam plany przed tym meczem, bo najpierw we wtorek nogę skręcił Marcin Nowakowski. Postawiliśmy go na nogę wczoraj na treningu, na końcówce skręcił jeszcze raz, także dzisiaj tak jestem mu wdzięczny, że mimo całego bólu i skręcenia kostki dwa razy w tym samym tygodniu zagrał. Grał jak grał. Na pewno w lepszej formie ta nasza gra by lepiej wyglądała. No jeszcze na nieszczęście Michał Kwiatkowski również podkręcił nogę, więc jakieś takie fatum w tym meczu nad nami ciążyło, co nie zmienia faktu, że byliśmy w stanie według mnie wygrać ten mecz, gdyby wysocy zawodnicy trochę bardziej przyłożyli się do swojej pracy, zebrali kilka piłek, które wpadły w ręce Leończyka i zagrali lepszy hard show na rozgrywających.
Na początku wyrobiliśmy sobie dosyć wysoką przewagę i potem pozwoliliśmy Czarnym wrócić do gry i od tego momentu mecz był na równo. No i w końcówce ja nie trafiłem trzech osobistych, bardzo ważnych, które pozwolili nam się zbliżyć do Czarnych. Czarni trafiali swoje rzuty, no i nie udało im się ich dogonić, niestety.